Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wypoczęliście w czasie przerwy. Mam nadzieję, że poranna część naszej konferencji była owocna, interesująca. Dla mnie na pewno była. Bardzo mi miło podzielić się wynikami raportu, który Asseco zleciło jakiś czas temu, ponieważ mamy całe mnóstwo interakcji z naszymi klientami i niektórzy postrzegali, że proces przemian jest odgórny, że są na przykład organizacje, gdzie jest Chief Transition Officer, następnie są opracowywane strategie, które są wdrażane. W niektórych sytuacjach jest to proces oddolny. Jest lider, który ma podejście niezwykle otwarte, więc zbiera informacje na temat operacji, które mogą być z korzyścią dla innych i nie budują niesamowicie dużych strategii odgórnie, więc Asseco spróbowało ustrukturyzować tą wiedzę, zbierając informacje od wielu klientów. Zapytaliśmy, jakie jest podejście naszych klientów do przemian cyfrowych i przeprowadziliśmy taki sondaż. Więc teraz włączę prezentację. Problemy analogowe z technologią. Więc opowiem na temat tego raportu. trzysta firm, które zatrudniają ponad trzysta pracowników. Jest to próba, która dosyć dobrze reprezentuje cały rynek zgodnie z metodologią sondażową. Mam nadzieję, że teraz prezentacja będzie działała. Więc sondaż przeprowadzono od lutego do kwietnia bieżącego roku, czyli całkiem niedawno. Więc chcieliśmy przeanalizować, w jaki sposób wykorzystuje się trzy rodzaje narzędzi elektronicznych: podpis elektroniczny, platforma zarządzania dokumentami elektronicznymi oraz identyfikacja elektroniczna. Chcieliśmy zebrać dogłębną informację na ten temat.
It's uh, available paperless.
Więc jest to informacja dostępna w postaci paperless, więc można po prostu ściągnąć ten raport ze strony internetowej.
You can download it from the, from the company's website. Uh, and I will just present you some, some key findings uh, uh, of that, of that report. Okay, so let's start with, uh, with the general one, talking about the paperless ecosystem.
Zacznijmy od ogólnych
Uh, so the ecosystem transition from the analog processes which require physical interaction between humans and using the paper as the medium for information are replaced by the digital processes where documents are in digital form and, uh, and, uh, and they are confirmed by certificates uh, with their validity thus uh, established and, and proven.
wniosków. Ekosystem paperless wymaga interakcji fizycznej między osobami i papier jest zastąpiony dokumentami w postaci cyfrowej, które są potwierdzane na podstawie certyfikatów, które są uwierzytelniane i potwierdzone.
So sixty-eight percent of, of those surveyed companies uh, responded that uh, uh, digital, the digitalization of processes or digitization of documents is a must in the area they operate.
Więc trzysta szesnaście firm wzięło udział w tej ankiecie, opisując proces cyfryzacji, i firmy te, te stwierdziły, że nie jest to opcja, jest to konieczność, jeśli chodzi o obecny rozwój.
So, so they don't see it as an option, they see it as a must to, to continue their development, to continue their growth. But what we see, the most common, the most common tool being used is electronic signature, qualified electronic signature.
Najczęściej wykorzystywane urządzenie, narzędzie to podpis elektroniczny i przede wszystkim kwalifikowany podpis elektroniczny.
So three quarters of the companies surveyed declared that they are using qualified electronic signature. And then we have this big drop. Only sixteen percent of the surveyed organizations indicated that they use more than just electronic signature, but they use the, the platform for, for uh, electronic documents management.
siedemdziesiąt pięć procent firm stwierdziło, że właśnie korzysta z tego podpisu. szesnaście procent stwierdziło, że nie tylko korzystają z podpisu elektronicznego, również korzystają z platformy zarządzania dokumentami elektronicznymi.
And then if we move further, uh, further down this, this little advancement uh, curve, only three percent are currently uh, into electronic identification, which is uh,
Jeśli chodzi o zaawansowanie, to jedynie trzy procent spółek stwierdziło, że korzysta z identyfikacji elektronicznej.
actually, to me, this was a bit of a surprise. I, of course, I knew, I expected that the use of electronic signature would be the highest, but then this sharp decline that, uh, that, that came as a bit of a surprise.
Byłem nieco zaskoczony. Spodziewałem się, że podpis elektroniczny jest bardzo popularny i to było zgodne z moimi oczekiwaniami, natomiast identyfikacja elektroniczna w tak niewielkim zakresie była dla mnie zaskakująca.
And this is our key finding number one from the report, that there is a paperless gap. This is what we called it, the paperless gap, which means that we see that, uh, today, even though the majority of companies, uh, yes, there is digitization, yes, there are digital documents, yes, the electronic signature is being used.
Nazwaliśmy to luką paperless. Co to oznacza, że z jednej strony mamy cyfryzację, mamy dokumenty cyfrowe, podpis elektroniczny owszem jest stosowany na szeroką skalę, natomiast brakuje
However, uh, there is a there is a lack of, of uh, cross-company or cross-departmental use of those electronic documents. So, so very isolated way of, of handling the, the of, of deploying the, the, the digital solutions, uh, which uh, on one hand it's, it may be good.
wykorzystania dokumentów elektronicznych między działami oraz między firmami, czyli są ograniczenia w zakresie stosowania rozwiązań cyfrowych. Z jednej strony może są pewne zalety tej sytuacji, są duże możliwości doskonalenia interakcji z klientami oraz interakcji wewnątrz firmy oraz interakcji między różnymi spółkami, które uczestniczą w tym procesie cyfryzacji, więc można dostarczyć klientom te rozwiązania.
However, this is a big opportunity for everybody, I think, for, for the organizations to improve the way they operate internally, the way they interact with their clients, and for, for companies who are, uh, who are providers in this uh, paperless ecosystem, this is a big opportunity to actually uh, provide those solutions to the, to the clients who need them. Uh, so the paperless gap, now if we, uh, if we look into more into Uh, the way uh, to visualize it.
Luka paperless. Jeśli spojrzeć na sytuację bardziej szczegółowo, siedemdziesiąt pięć procent stwierdziło, że korzysta z podpisu elektronicznego.
So as we said, seventy-five percent of the companies, they are, uh, they are using electronic signature, and out of those companies, uh, uh, only uh, seventy-eight percent of the companies, they don't have a platform for electronic documents management.
Z tego odsetka siedemdziesiąt osiem procent firm nie ma platformy do zarządzania dokumentami elektronicznymi.
Yes. So, uh, so it means they are, uh, we can say, they are missing an opportunity, or we can say they have a big opportunity to advance and, uh, and, and fully take full advantage of, of paperless and not digitizing the, the, the processes.
Znaczy to, że nie wykorzystują wszystkich możliwości. Z drugiej strony można powiedzieć, że przed nimi wielki potencjał dalszego rozwoju cyfryzacji i niekorzystania z dokumentów papierowych.
Uh, and actually this applies to, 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 to internal inter-company relations, but also the relations with their clients, uh, consumers, uh, government entities, and, uh, and other, and other businesses.
Dotyczy to interakcji wewnątrz firmy oraz między firmą a klientami prywatnymi, jednostkami prawnymi, administracją publiczną.
So uh, this paperless gap, uh, this is, uh, this is a big opportunity, and it's a big challenge at the same time.
Więc luka paperless jest z jednej strony potencjałem, z drugiej strony wyzwaniem.
Uh, okay, so we also asked uh, in the, in the report many questions about the challenges.
W ramach sondażu zadawaliśmy także inne pytanie, jakie są podstawowe kwestie, bariery na drodze większej cyfryzacji,
So what, uh, what are the key uh, issues, or the key uh, barriers uh, on the path to, to becoming, becoming more digital, or and becoming to, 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 to get closer to the digital promised land.
żeby być coraz bliżej cyfrowej ziemi obiecanej.
So, uh, and the sixty-one percent of the companies said lack of experts, lack of specialists, lack of skilled people.
sześćdziesiąt jeden procent spółek stwierdziło, że brakuje ekspertów, specjalistów.
Uh, this is, again, not a, uh, not a big surprise, because, uh, uh, if you think about it, this is still fairly new domain.
Nie zdziwiło nas to, ponieważ jeśli zastanowić się na tą sytuację, jest to całkiem nowy obszar.
I mean, electronic signature and trust services have been around for many years.
Usługi zaufania, podpis elektroniczny są z nami od kilku lat, natomiast jedynie kilka ostatnich lat, zwłaszcza z powodu pandemii, o czym jeszcze wspomnę, zabrakło specjalistów, którzy by mieli niesamowitą wiedzę w zakresie cyfryzacji, żeby mogli zaangażować najnowsze rozwiązania, najnowsze narzędzia, które są dostępne.
However, the wider deployment of them, this is really a matter of, of the last few years, especially of the, of the pandemia uh, time, which I will mention in a, in a moment. So uh, there is a lack of specialists who are, who have the, the right to have the vision, to have the thorough, comprehensive look at the organization and, uh, uh, and see how to, how to make the best use of, uh, of the tools available. Uh, and, uh, so what, what we see that, uh, also the forty-three percent of the respondents uh, consider that Polish legal system is not really helping to deploy the, the, the digital transformation solutions.
Co jeszcze zauważyliśmy? czterdzieści trzy procent respondentów postrzega prawny system w Polsce jako niewspomagający rozwój cyfryzacji i wykorzystywania usług zaufania.
This is a perception, so, uh, you know, we can always discuss why the perception is there, but this is a perception which, uh, uh, is important to see.
Dlaczego ludzie w ten sposób postrzegają środowisko prawne w Polsce?
So, so quite a, quite a, quite a uh, large number.
Warto jest się temu przyjrzeć.
But to me, this, uh, uh, even more important is the other, the other number, that forty-one percent of the respondents, they actually don't understand what are the real benefits.
To jest całkiem duży odsetek. Kolejna liczba jest jeszcze ważniejsza. czterdzieści jeden procent respondentów de facto nie rozumieją, jakie są prawdziwe zalety tego typu rozwiązań, czyli nie są przekonani do cyfryzacji, transformacji cyfrowej.
So these are the people who are maybe questioning this, this hype around the digital transformation. Yeah, it, it, it's innovative, it sounds nice, it looks nice, but does it really bring any tangible benefits? Is it really helping in a very practical, measurable way to become more efficient?
To znaczy z jednej strony rozumieją, że to jest fajne, ale w praktyce nie widzą mierzalnych efektów wykorzystywania narzędzi cyfrowych, czyli nie są tego świadomi.
Uh, apparently they are not aware, they are not aware of that. Okay, now moving to the to the, the finding, finding number three, which uh, this one is Not a surprise whatsoever.
Trzeci wniosek.
So the electronic signature, qualified electronic signature, uh, it has become de facto standard.
Nas to nie zdziwiło, czyli kwalifikowany podpis elektroniczny, podpis elektroniczny w ogóle stał się standardem.
Okay, so basically, uh, we have ninety-six percent of companies, of the companies who use it. Uh, we all know there is qualified electronic signatures and, and other electronic signatures which are, uh, let's say, roughly less trustworthy.
dziewięćdziesiąt sześć procent wykorzystuje kwalifikowany podpis elektroniczny. Jeśli chodzi o kwalifikowane oraz inne rodzaje podpisów elektronicznych, które są mniej godne zaufania, można by powiedzieć, że czterdzieści jeden procent respondentów korzysta z innych typów podpisów elektronicznych, na przykład podpisu osobistego bądź zaufanego.
Uh, so forty-one percent of the companies use other, other ways to, of, of electronic, other, other forms or other formats of electronic signature in their operations. Uh, of course, these two numbers don't, uh, they don't add up because there is an overlap, yes, between the between the two. Uh, uh, and now uh, the perception uh, of, uh, of uh, using the or, or, or deploying the electronic signature is, is positive both about uh, among the employees of the companies.
Jeśli chodzi o postrzeganie, wykorzystywanie, stosowanie podpisu elektronicznego, to postrzeganie jest pozytywne ze strony pracowników firm, jak również klientów i partnerów.
So even if, if initially somebody is reluctant to change, this is often the case, uh, still once they start using it, they find out it's, it, it makes, uh, makes life so much easier, faster, less complicated, so they are, they are positive to, to, to using that.
Mimo że są pewne zastrzeżenia ze strony niektórych ludzi, uważa się ogólnie, że to ułatwia życie i podejście jest bardzo pozytywne, postrzeganie jest bardzo pozytywne.
And uh, similar number, a little less, uh, towards uh, the clients and the, the trade partners of, of the companies who are, are using electronic signature, they are also positive.
Jeśli chodzi o klientów oraz partnerów firm, siedemdziesiąt dziewięć procent ma pozytywne postrzeganie wykorzystania podpisu elektronicznego.
Uh, okay. What is also important that, uh, that companies acknowledge there is a significant savings related to deployment of electronic signature.
Co istotne, firmy zwracają uwagę na to, że pomaga to zaoszczędzić czas oraz pieniądze, czyli
So companies who did it realized, uh, either cost savings or time savings, or usually both actually at the same at the same time.
z jednej strony jest to oszczędność czasu i oszczędność w postaci oszczędności finansowych, czyli w porównaniu do tych innych liczb na poprzednich slajdach, że nie wszyscy są przekonani, że podpis elektroniczny jest korzystny, daje jakieś benefity realne.
So uh, this is uh, uh, this is an answer to, to, to the forty-one percent from the previous slide who are not so uh, who are not so eager or not so uh, convinced that the electronic uh, signature is uh, uh, brings some tangible benefits. Uh, actually, the, the finding proves that uh, that's, that's the case.
Tutaj widzimy duży odsetek osób, który stwierdza, że można zaoszczędzić czas i pieniądze.
And uh, another one, this has already been said before, but I'm sure everybody in the room and everybody online uh, won't be surprised about this.
Czwarty wniosek i myślę, że wszyscy obecni na tej sali oraz słuchający nas w trybie online nie zdziwi Państwa to, że przyspieszenie transformacji cyfrowej jest w dużej mierze związane, jak niektórzy komentowali, że w trakcie dwóch lat przyspieszyliśmy o siedem lat.
I'm sure the pandemic uh, has uh, accelerated the, the pace of, um, of uh, adopting and implementing digital solutions uh, uh, a lot. I, I heard, heard some, some comments that like it, it made us move up to seven years faster. So in two years we, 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 uh, we gathered the ground that, that normally without pandemics would take us seven years to, to, to get across.
Gdyby nie było pandemii, zajęłoby nam to siedem lat, to co zajęło nam dwa lata.
Uh, it's, it's difficult to, to say or to give a concrete number, and it's not that important.
Trudno jest oczywiście ocenić to w sposób niezbity, niemniej jednak pandemia przyspieszyła transformację cyfrową.
The important thing is that definitely the acceleration is huge. Uh, it was forced, and of course none of us wanted the pandemic to happen, but as it happened and it forced us to adapt, those paperless solutions became really, really important, and, uh, and, uh, in many cases they, they enabled
Nikt z nas nie spodziewał się ani oczekiwał pandemii, ale rozwiązania paperless stały się bardziej rozpowszechnione w wyniku pandemii i bez tego firmy oraz jednostki nie mogłyby funkcjonować, byłoby to dużo bardziej niebezpieczne z punktu widzenia zdrowia.
Uh, uh, so we say that you know, one in five implementations happened during the pandemic time.
I tak jak powiedzieliśmy, bardzo wiele wzrostu wykorzystania tych usług było w czasie pandemii i firmy, które już używały platform do zarządzania dokumentami cyfrowymi, zaczęły ich używać na jeszcze szerszą skalę. Te firmy miały taką przewagę, że już coś w tym względzie robiły, ale z kolei te, które tego nie używały, czasami wykonały taki sus do przodu i przeskoczyły od razu do najnowszych platform. Badanie sprzed kilku miesięcy pokazało, że trzydzieści procent respondentów mówi, że planuje wdrożyć taką platformę do zarządzania dokumentami elektronicznymi jeszcze w tym roku, a więc najwyraźniej dostrzegają korzyści.
Next finding, we see that this paperless approach, uh, the digital transformation, it slowly but steadily breaks through the silos which exist in, in, in practically any organization.
Kolejny wniosek. Podejście bez papieru, podejście do dokumentów cyfrowych jest takie, że
So today it's mainly used in the, in the back office functions, finance, legal, H R.
stopniowo to podejście przełamuje pewne silosy, które istnieją we wszystkich organizacjach. Zazwyczaj do tej pory to było stosowane głównie w back office. Finanse, dział prawny, kadry.
Uh, they are using, uh, they are using the, the, the electronic signature.
To są te działy, które korzystały z podpisu cyfrowego
A lot of them are using the uh, are using the, the electronic document management platform, uh, and, uh, and this is good.
i platform do zarządzania dokumentami cyfrowymi, E D M P.
However, we also see the trend, uh, and the pandemic has accelerated the trend that uh, the use of those, those tools is being deployed across at least three departments.
Ale jest taki trend, który został przyspieszony przez pandemię, że te narzędzia w wielu firmach są stosowane co najmniej w trzech departamentach.
So, uh, so it really starts bringing the real benefit that those tools are using.
A więc firmy dostrzegają, że faktycznie płyną namacalne korzyści z tego, że stosuje się te systemy.
Uh, so uh, sixty-three percent of, of companies do it with electronic signature, seventy-six percent with the, with the platform.
I właśnie widzimy, że sześćdziesiąt trzy procent firm używa podpisu elektronicznego, siedemdziesiąt sześć procent ma platformę zarządzającą.
Uh, and uh, definitely uh, this, uh, this trend is, uh, is increasing, is, uh, is accelerating.
I ten trend y, przyspiesza.
Okay, and uh, last but not least, this is, uh, as you remember from the first slide, uh, this was the lowest number of, uh, of institutions and companies that are actually using electronic identification.
I wreszcie, może pamiętają Państwo z pierwszego slajdu, to był najniższy numer
So our finding is that it's coming here to some extent, I would, I would say to a small extent, and it's uh, slowly gaining some, some ground.
firmy, które korzystają z E I D, z elektronicznego dowodu tożsamości. Myślę, że to będzie się powoli zmieniało
And uh, uh, basically, the, the way the way the report shows is this availability of, of electronic identification becomes uh, um, really a, a prerequisite for the broader, for the wider, for the comprehensive use of, of digital transformation uh, and paperless solutions.
i ten raport pokazał, że dostępność elektronicznego dowodu tożsamości jest niezbędna, jest warunkiem wstępnym, aby na szerszą skalę zachodziła transformacja cyfrowa i aby na szeroką skalę odchodzić od rozwiązań na papierze.
So this is uh, the, the fact that today it's, it's only it's only Of electronic identification being available in, uh, in a broader scale, that's again a big opportunity for the future.
To, że na początku, że to dopiero są początki, to są początki, to oznacza też wielkie szanse na przyszłość, dlatego że dzisiaj wiemy, że w Polsce to się głównie wykorzysta przy interakcjach z administracją publiczną.
Uh, and uh, uh, today, as we know, like in Poland, mainly this is used for interactions with, uh, with government uh, entities, uh, and, uh, and we all, we all would like that this becomes a de facto standard and becomes uh, fully deployed for interactions uh, among, among commercial companies and also among individuals.
Ale to z biegiem czasu stanie się takim de facto standard i już teraz stopniowo zaczyna się stosować też w interakcjach między firmami komercyjnymi oraz między osobami fizycznymi.
Uh, so today in Poland, mainly or predominantly financial institutions are using this. Uh, if you, if you look at the numbers here, so two percent of the companies, uh, of survey companies, they plan to implement it this year.
W tym momencie na przykład korzystają z tego instytucje finansowe. Widzimy na tych danych, że dwa procent firm planuje wdrożyć to rozwiązanie w tym roku, dziewiętnaście procent rozważa to na przyszłość, ale dwie trzecie
nineteen percent of companies are thinking about it in some future. However, uh, two-thirds of the companies uh, are really just looking at it and uh, are not probably sure.
nie są pewne, nie są przekonane.
I'm sure I would dare say that these are the, also the people who are, uh, who are saying, where are the benefits of deploying digital transformation tools?
Oczywiście są to ludzie, którzy mówią, jakie będą korzyści dla mnie z wdrożenia tych narzędzi cyfrowych.
This is clearly, uh, they're not aware, they have not been, they have not been taught, they have not been shown how implementing the whole suite of electronic, uh, uh, paperless solutions can make their organizations more efficient, their processes more faster, more agile, more uh, rigid, and more secure at the same time.
Nie uświadomiono im, nie pokazano im, że wdrożenie całego pakietu rozwiązań bez papieru przekłada się na wyższą efektywność funkcjonowania ich organizacji, na szybsze działanie, na bardziej zwinne działanie, na większą odporność i tak dalej.
Uh, so uh, these are, this is in a nutshell uh, what the report is, is about. And uh, again, those of you who are interested, I, I very much, uh, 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 would recommend that you download the, your, your, your copy or online and own conclusions.
Jeżeli Państwo są zainteresowani tym raportem, to zalecam, żeby sobie po prostu ściągnąć cały ten raport, albo można go też online przeczytać i samemu wyciągnąć wnioski.
Uh, so uh, the, the key finding for us is this paperless gap exists, and, uh, I believe conferences like ours, this is about that this paperless gap is, is actually, closed.
Konferencje takie jak nasza to właśnie jest to, co pomaga zmniejszyć tę lukę, o której mówiliśmy.
So thank you very much. This is all from my side. Uh, I hope you will find the report useful, and I wish you uh, the good rest of the day and tomorrow.
Dziękuję. To z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że to jest przydatna, przydatna informacja dla Państwa i życzę Państwu interesujących pozostałych prezentacji.
Thank you very much.